To jest dobry podcast o biznesie z Asseco Business Solutions, czyli przestrzeń na rozmowy o dobrym biznesie, wyzwaniach, z którymi mierzą się przedsiębiorcy oraz technologii, która pomaga tym wszystkim zarządzać. Głos oczywiście oddajemy ekspertom, którzy dzielą się z nami swoją wiedzą i doświadczeniem. Zapraszamy na odcinek 9 o kompleksowej obsłudze procesów e-commerce w systemie Softlab ERP. Dziś rozmawiam z Jackiem Lisowskim, dyrektorem sprzedaży i wdrożeń ERP w Asseco Business Solutions.
Cześć.
Jacku, opowiadałeś szczegółowo o obsłudze e-commerce w systemie Softlab ERP podczas konferencji Asseco ERP Vision Day, zapowiadając tak niejako, nazwijmy to rok e-commerce dla linii produktów Softlab ERP. Dzisiaj wracamy z tym tematem dla szerszego grona odbiorców. Krajobraz rynku e-commerce zmienia się dynamicznie, a wszelkie dane wskazują na wzrost sprzedaży internetowej. W związku z tym polskie firmy stają przed wyzwaniem dostosowania swoich przedsiębiorstw do prognoz rynkowych, technologii i trendów. Powiedz, jak na to wszystko, jak na te zmiany reaguje Softlab ERP?
Tak, założyliśmy ten wzrost już kilka lat temu. Klienci na początku skupiali się na frontendzie, czyli uruchamiali u siebie sklepy B2C. Teraz widzimy, że jest bardzo duży nacisk na uporządkowanie procesów wewnątrz firmy, czyli na tak zwany back office. Już kilka lat temu zaczęliśmy przygotowywać więc rozwiązanie, które optymalizuje te procesy, przyspiesza realizację obsługi klientów. Nazwaliśmy to konfiguracją e-commerce.
Jakie problemy mają firmy działające w obszarze e-commerce i jak rozwiązuje je system Softlab ERP?
Największym wyzwaniem, przed którymi stoją firmy, z którymi współpracujemy, jest olbrzymia ilość zamówień. Dziennie nasi klienci obsługują setki, tysiące zamówień. Bardzo często te zamówienia podlegają modyfikacjom. Dzwoni do nich klient, mówiąc: nie chcę już tego towaru, mówiąc: wysłałem drugie zamówienie, wyślijcie je razem. Bardzo dużym problemem jest obsługa braków. Klient rezygnuje z całego zamówienia albo zamienia towar. To wszystko dzieje się pod reżimem bardzo szybkiej wysyłki i bardzo konkurencyjnej ceny. Nasi klienci muszą być konkurencyjni, muszą obsługiwać swoich klientów bardzo, bardzo szybko. Dużym obszarem, bardzo istotnym jest system logistyczny, system magazynowy. Uważamy, że to wszystko najlepiej zrealizuje zintegrowany system ERP.
Zintegrowany system ERP, czyli jaki?
Zintegrowany to jest taki, który w jednym miejscu obsłuży cały proces od momentu, kiedy zamówienie pojawia się w systemie, do momentu, kiedy zostanie ono wysłane przy użyciu na przykład firmy kurierskiej. System, który ma biuro obsługi klienta, cenniki, pełną księgowość obsługującą płatności, który, tak jak mówiłem, ma zaawansowany system magazynowy.
Nie bez przyczyny wymieniasz te konkretne obszary. Dlaczego są one tak ważne?
A więc po kolei. Pierwszy to biuro obsługi klienta. Jest to dedykowany moduł, do którego importujemy wszystkie zamówienia bez względu na to, z jakiego kanału ono się pojawia, więc z marketplace'ów, sklepów internetowych lub wprowadzane ręcznie przez operatorów. Moduł ten automatycznie kontroluje poprawność tych zamówień. Sprawdza, czy mamy stany magazynowe dla danych towarów. Sprawdza, czy został dobrze podany adres dostawy, akceptowany przez daną firmę kurierską. Sprawdzamy, czy zamówienie zostało opłacone, jeżeli wybrano przelew. I oczywiście ogólnie tysiące zamówień jest wypełnianych poprawnie. Problemem stanowi ten kilka procent, który należy natychmiast obsłużyć, bo na przykład klient wpisał komentarz lub nie zgadza się coś, o czym wcześniej mówiłem. Takie zamówienie musi być przekazane do boku, wyświetlone, wyfiltrowane i obsłużone przez operatora. On musi zadzwonić do klienta, spytać się, czy zamienia dany asortyment na inny. Ten moduł usprawnia niesamowicie pracę przy tysiącach zamówień, bo naturalne jest, że jakiś fragment będzie wymagał takiej obsługi. Kolejne to cenniki. Cenniki zarządzają ceną, zarządzają promocjami, decydują, jaki towar w jakim marketplace występuje i po jakiej cenie. Wspomniałem wcześniej o module finansowo-księgowym. No tutaj to są tysiące automatycznie parowanych płatności. Płatność dla każdego zamówienia pojawia się w systemie z opóźnieniem. Musimy to automatycznie poparować, skontrolować, czy wszystko się zgadza. Nie zapominajmy również o takich modułach jak integracja z firmami kurierskimi, których jest bardzo dużo, które pojawiają się na rynku. Można powiedzieć, że większość zamówień wysyłamy w ten sposób, a więc ta integracja jest niezbędna. Ważny jest moduł zwrotów i reklamacji. Klienci mają prawo zwrotu, więc bardzo często strategią klienta jest zamówienie kilku sztuk, kilku różnych asortymentów, kilku różnych rozmiarów, a potem zwróceniu tego, co nie pasuje. A to wszystko musimy zrealizować sprawnie w module magazynowym, w module wyposażonym w skanery. Wszystkie te moduły, o których mówiłem, czyli biuro obsługi klienta, integracja z firmami kurierskimi, zwroty i reklamacje, magazyn wysokiego składowania, pozwalają naszym klientom realizować większą ilość zamówień bez zwiększenia zatrudnienia.
No właśnie, magazyn w e-commerce ma szczególne znaczenie. Czy można powiedzieć, że od zarządzania magazynem zależy sukces w tej branży?
Zdecydowanie tak. Klienci, którzy wybierają nasze rozwiązanie, obsługują dziennie 600, 1000, czasami kilka tysięcy zamówień. Jak analizowaliśmy te zamówienia, wiele z nich, od 40 do 60%, to zamówienia jedno- lub kilkusztukowe.
Czyli chodzi o różne strategie kompletacji.
Nie tylko. W zależności od typu zamówienia Musimy dobrać odpowiednią strategię pracy magazynu. Jeżeli zamówienie jest jednosztukowe, łączymy je z innymi zamówieniami, obsługujemy dedykowanym procesem kompletacji i pakowania. Inną strategią są zamówienia kilkusztukowe. Tu też mamy odpowiednie opcje w kompletacji i w pakowaniu. Skrajnie innym zagadnieniem jest obsługa zamówień kilkunastu lub kilkudziesięciosztukowych. Tu możemy czasami wprowadzać automatyki, możemy wprowadzać sortery. Innymi słowy, nasze rozwiązanie magazynowe to pełen WMS, obsługujący adresy, stany, reagujący na braki w trakcie procesu kompletacji, który kontroluje pracę magazynierów, rejestrując ich czas i przebytą drogę.
Czyli można powiedzieć, że Softlab ERP dla e-commerce to technologia i doświadczenie.
Zdecydowanie tak. Konfiguracja e-commerce bazuje na wielu latach naszych doświadczeń, na kilkudziesięciu zrealizowanych wdrożeniach, niektórych bardzo skomplikowanych. Konfiguracja, która dzięki algorytmom zaszytym w sobie optymalizuje pracę osób kompletujących, wózkowych. Konfiguracja, która pozwala na bardzo zaawansowaną integrację z systemami automatyki magazynowej. Dajemy więc dostęp naszym klientom do bardzo zaawansowanej technologii i do naszego wieloletniego doświadczenia.
A powiedz proszę, jakie firmy najbardziej skorzystają na wdrożeniu systemu Softlab ERP dla e-commerce?
Zdecydowanie ta konfiguracja jest dla firm, które już działają w tym obszarze. Mają 600 lub więcej zamówień każdego dnia. Firmy, którym zależy na optymalizacji pracy magazynu, które chcą aktualną załogą realizować więcej zamówień. Bardzo często firmy, które wybierają nasze rozwiązanie, dotychczas miały rozwiązanie, które było awaryjne, które miało ograniczenia rozwoju, które czasami składało się z kilku komponentów ze skomplikowaną integracją. Widzimy również, że bardzo ważne dla naszych klientów jest prosta, łatwa rekrutacja nowego pracownika do magazynu, który musi już działać następnego dnia w pełni efektywnie. Bardzo często magazyniera, który teraz, w tej chwili nie posługuje się językiem polskim.
Zapytam Cię jeszcze o temat, który coraz częściej pojawia się w prasie branżowej, czyli wielokanałowe dotarcie do klienta i modne pojęcie omnichannel. Czy system Softlab ERP jest na to gotowy?
Oczywiście nasze systemy, oprócz takiego klasycznego back-office'u, czyli obsługi klientów poprzez call center, BOK, sklepy detaliczne lub hurtownie, wyposażone jest w integrację ze wszystkimi marketplace'ami, takimi jak eBay, Amazon, Allegro. Mamy integrację z wieloma dostawcami sklepów internetowych, a wśród nich oczywiście mamy nasze rozwiązania dedykowane B2B, B2C.
Wspomniałeś o B2B. Co czeka nas w tym obszarze w najbliższym czasie?
Niewątpliwie również tutaj czekają nas zmiany. Przyzwyczajenia klientów z obszaru e-commerce przechodzą do relacji business to business. Widzimy coraz większe zainteresowanie naszym modułem B2B, czyli rozwojem współpracy pomiędzy klientami biznesowymi.
Zatem krótko podsumujmy. System Softlab ERP dla e-commerce to.
Softlab ERP dla e-commerce to system ERP uzupełniony, wzbogacony o dedykowane konfiguracje optymalizujące procesy obsługi klienta. System, który kontroluje zamówienia na wejściu, który sprawnie kompletuje, pakuje je w magazynie. System, który sprawnie paruje tysiące płatności. System, który jest gotowy na zwroty, reklamacje od klientów, nieuniknione przy dużej skali zamówień.
I takim systemem jest system Softlab ERP. Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję.
Wysłuchaliście i obejrzeliście 9. odcinek o kompleksowej obsłudze procesów e-commerce w systemie Softlab ERP. Dzięki, że byliście z nami. Do usłyszenia w kolejnych rozmowach, oczywiście o biznesie.